Do zdarzenia zostały zadysponowane dwa zastępy ratownicze z Państwowej Straży Pożarnej w Kolnie. W momencie dojazdu pierwszych dwóch zastępów był wyczuwalny nieprzyjemny zapach, który przypominał zapach, tak mówiąc potocznie, czosnku. Natychmiast została podjęta decyzja o ewakuacji budynku szkoły. Ewakuowane zostały wszystkie dzieci, wszyscy wykładowcy, łącznie około trzystu do trzystu trzydziestu osób. Kolejne działania polegały na zabezpieczeniu miejsca zdarzenia, jak również na udzieleniu pomocy osobom poszkodowanym. Nieprzyjemnym faktem tego całego zdarzenia, pomimo tego, że ewakuacja, jak wspomniałem, przebiegła bardzo sprawnie, było to, że łącznie do Szpitala Ogólnego w Kolnie trafiło czterdzieści dwie osoby. To było czterdzieści osób, jeżeli chodzi o młodzieży, i dwie osoby dorosłe. Z informacji, które teraz uzyskałem, dwie osoby zostały już zwolnione do domu ze szpitala, natomiast jeszcze około tych czterdziestu osób są poddane hospitalizacji. Objawy, które były na miejscu zdarzenia, przejawiały się przede wszystkim w bólach brzucha, w nudnościach, w zawrotach głowy. Z tego, co wiem, rozmawiałem z obecnym na miejscu lekarzem pogotowia ratowniczego, ratunkowego, przepraszam, w Kolnie, który był cały czas na miejscu, było też kilka omdleń. Natomiast te osoby, które zostały hospitalizowane, ich stan nie pogorszył się na chwilę obecną. Do zdarzenia między innymi dysponowane zostały nie tylko zastępy z P S P Kolno, natomiast jednocześnie jednostki O S P w Krajowym Systemie Ratowniczo-Gaśniczym i podjęliśmy również decyzję niezwłocznie, będąc na miejscu działań, o zadysponowaniu grupy chemicznej i lekkiego samochodu ratownictwa chemicznego z Białegostoku, który też prowadził swoje czynności ratownicze i rozpoznanie sytuacji. W konsekwencji nie wykryto żadnej substancji niebezpiecznej dla zdrowia, toksycznej, wybuchowej, palnej. I zespół reagowania kryzysowego, który zebrał się w trakcie prowadzonych działań ratowniczych, podjął decyzję o zwolnieniu wszystkich dzieci już do domu i o tym, żeby ewentualnie odzież, którą miały na sobie, zapakować w jakieś oddzielne worki i poddać dokładnemu praniu. Czy to praniu takiemu, mówiąc potocznie, normalnemu, czy praniu chemicznemu. I żeby dokładnie się wykąpały. Na taką chwilę obecną takie były podjęte działania i czynności.
Wysiedzieli i tutaj e, dowodzący tą akcją e, komendant Kowalczyk i lekarz Zejdą, powiedzą wam, w jaki sposób się zachować i w najbliższym czasie zwolnimy was stąd, żebyście mogli udać się do domu, ale troszeczkę wam powiedzą, w jaki sposób się zachować, jak już dojdziecie do domu, dobrze? Czyli za, za, za moment czasu zejdą tutaj i wam poinformuję was. Także już niedługo, już niedługo. Natomiast to, to mogę powiedzieć, że prawdopodobnie zajęcia na jutro zostaną e, zawieszone przez dyrektora za moją zgodą, dlatego że e, tam będą czynności prowadzone jeszcze przez prokuratora, przez policję. Czy musi działać ten jeden dzień, już tam można wchodzić i tak dalej, ale tak systematycznie wiercą te poszczególne. Także czekajcie na spotkanie, zaraz tutaj komendant zejdzie, dobrze? O, jest komendant.
Tak, myślę, że za chwilę we własnym wygłupów nie, nie, nie róbcie i nikomu nie zalecajcie, jeżeli też, bo tutaj przecież trzeba sytuację wyjaśnić, macie wiedzę w tym zakresie, to, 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 to muszę powiedzieć, że jest to duże zamieszanie, zupełnie niepotrzebne, bo służby w tej chwili może y, musiałyby wykonywać zupełnie inne czynności, zresztą ta też nie wiadomo jeszcze, jak się może zakończyć.
Także szczegóły.
Miejmy nadzieję, że wszystko będzie dobrze, jeżeli chodzi o zdrowie tych osób, które miały kontakt z, z czynnikiem, który tutaj zaistniał, ale, ale na pewno to nie zasługuje na żadną pochwałę, nie ma też powodów do radości i jest to nieprzyjemna rzecz. I też pragnę powiedzieć i uwrażliwić wszystkich, żeby takiej sytuacji nie było i też powinniście dołożyć starań, żeby wyjaśnić tą sytuację.
Dotyczy również nauczycieli, bo od każdego się ten, ten, ten sam problem dotyczy. W tej chwili, o ile, o ile macie takie możliwości i nie chcecie jakiekolwiek najmniejszego zagrożenia, naprawdę najmniejszego zagrożenia przenosić do własnych domów, to żeby ktoś dotarł, przekazać w jakiś sposób wam e, świeże ubrania, te zdejmujemy i tak jak wcześniej mówiłem, do woreczka plastikowego i praktycznie rzecz biorąc podejmujemy decyzję, że spokojnie tylko z tymi ciuchami do pralki, tak jak to y, czynimy w normalnych warunkach, ze środkiem piorącym i te ubraniom nic się nie powinno złego stać, ani nie powinno w przyszłości przenosić jakichś bakterii. Tak to na dzień dzisiejszy wykonujemy. Jeśli nie, to docieramy, docieramy do własnych domów. W możliwie jak najmniejszym stopniu przemieszczamy się po pomieszczeniu, w możliwie jak najmniejszym stopniu, najlepiej w łazience, przebrać się do praleczki, pozostałe rzeczy potem, no wiadomo, odkazić środkami, które używamy na co dzień w domu, detergentami po to, żeby odkazić te miejsca. Przebieramy się świeżo, oczywiście kąpiemy się, tak, bo we włosach gdzieś tam jeszcze możemy jakieś pozostałości uzyskać, ale oczywiście my nie widzimy tu na tą chwilę dużego zagrożenia. Czy w północ, my wiemy, zdajemy sobie sprawę, że nie możemy tego czynić. Widząc wasze zachowanie, widząc, że jesteście w dobrym stanie i psychicznym, i fizycznym, sądzimy, że nic się wielkiego nie stanie. Dwie osoby już wyszły ze szpitala na dzień dzisiejszy. Pozostałe osoby nic się nie dzieje, są tylko obserwowani, yy, zjadły posiłki i tak dalej, i tak dalej, więc yy, tu nie ma większego zagrożenia. Na wszelki wypadek robimy to, co zaleciliśmy. Czy wszyscy zrozumieliśmy to, co przekazałem? Tak. Życzę zdrowia i przypuszczam, że chyba nie wiem, dyrektor będzie mówił, jutro macie wolne.